Gdzieś w Imperium Rzymskim, w czasach jego zmierzchu, wszystko miało dawny sznyt i wewnątrz, i z wierzchu. Cesarz stał na szczycie, a kadra u podstaw, pełnia szczęścia żadnych, a społecznych postaw. Życzliwi powiedzą, a skądże ta kadra, antyczny ma być Rzym? Przez ten anachronizm niewczesny piosenka kuleje. Być może, być może, być może to rys, nie antyczny Bóg z nim. Być może nie znały go dzieje, nie ziębi mnie to ani grzeje. Dziatwie imperialnej śniło się o zmierzchu, wciąż to samo gdzieś tam, ktoś tam przed nią pierzcha. Czy to sunie lawą, czy też tkwi w okopach, czy to hen w Kabulu, czy to tuż w Europach. Życzliwi powiedzą, a skąd te okopy, antyczny ma być Rzym? Przez ten anachronizm niezdarny piosenka kuleje. Być może, być może, być może to rys, nie antyczny Bóg z nim. Być może nie znały go dzieje, nie ziębi mnie to ani grzeje. Mężom imperialnym ckniło się o zmierzchu, życie pieskie, ale za to mogli chlać bez przeszkód. Golnąć sobie na kacu żaden nie omieszkał, widać nie kojarzył, że coś mu się zmieszka. Życzliwi powiedzą, a cóż to z tym kacem, antyczny ma być Rzym. Przez ten anachronizm niesmaczny piosenka kuleje. Być może, być może, być może to rys, nie antyczny Bóg z nim. Być może nie znały go dzieje, nie ziębi mnie to ani grzeje. Damom imperialnym w smutnej dobie zmierzchu tym się powodziło. Raz im szło, raz nie szło, ale wszystkie drogi stały w krąg otworem. Chcesz, szoruj do pracy, a nie chcesz, na forum. Życzliwi powiedzą, ach, forum toż forum antyczny czyni Rzym. Wystarczy pół słówka, a całość już budzi nadzieję.
Być może, być może antyczny to rys, lecz nie cieszę się nim. Być może i znały go dzieje, lecz koncept mój koncept kuleje. Lecz koncept mój koncept kuleje.